Wydarzeń zapraszają profesor Antoni Dudek i redaktor Jarosław Guzy. Piątek tuż po siedemnastej.
Autopromocja.
Tu pierwszy program Polskiego Radia z Warszawy. Minęła północ. Mamy pierwszy dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trwa Sylwester z jedynką, do którego wrócimy muzycznie już za chwilę.
No to poloneza zatańczyliśmy, mamy go już za sobą. Słuchają Państwo pierwszego programu Polskiego Radia, w nim Sylwestra z jedynką. Zbigniew Zegler, cieszę się, że mogę z Państwem powitać nowy rok, już dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Życzę, aby na swojej drodze spotykali Państwo jak najwięcej dobrych ludzi, żeby nie borykali się Państwo z poważnymi problemami, a błahostki zbywali śmiechem, żeby dopisywało Państwu zdrowie, a szczęście niech, no jeśli nie przez cały czas będzie obecne w Państwa życiu, to codziennie przynajmniej przez osiem dziesięć godzin. A resztę życzeń dośpiewają Katarzyna Nosowska, Igo Zalewski i koledzy, którzy wykonują utwór Sobie i Wam.
Za dużo roboty, a kołaczy brak.